Ej.
Nie mam broni. Coś tu jest, a ja nie mam broni.
Pierwsza krew. Mogłam się tego spodziewać.
Dobra, widzę to.
Jeden leży.
Ej!
<laughs> Sorry.
Ty chamie! Ej, słyszę kogoś.
Się strzelają. Dawaj, lecę za tobą, wbijamy na nich.
Rzucam granat termitowy. Leci granat odłamkowy.
Pękła tarcza.
Uważaj.
Leży.
Tam jeszcze przy wejściu było dwóch. Okej? Dobra, chuj. Dobra, jazda.
Została połowa.
No strzała jest.
Celem.
Ej! No, gdzieś ty poszedł, Papryk? No złap...
Jeden leży.
Tu jest ta strzała, dawaj ją! Wyszła tu. Odleciała. Na górze jest.
No nie zamykaj mi.
Help. To z ręki mi zajebała, no. Tu jest.
Wjeżdżają następni.
Widzę.
Tu jeden spadł, a tam drugi.
A my...
Boczek.
Na strzała! Dobra.
Wjebałem w ciebie cały magazynek.
Okej.
<laughs>
Leci granat odłamkowy.
Jeszcze są na górze.
Ale ich wyruchaliśmy.
Aha. Ja się chyba wszyscy.
Tu spadł. Podchodzę.
Jeden bez tarczy.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Kurwa. Na dachu jest, nie?
O kurwa. Pękła tarcza.
Uważaj.
Dostał już z 60 na HP. Nice.
A, żeś zajebał.
No w wejście, tak żeby wchodziło.
Runda trzecia. Rusza licznik pierścienia.
O ty szmato!
<laughs>
Otwieram portal.
Rozumiem, że nie mam iść za tobą.
Portal otwarty.
Mam go! Mam typa.
Kurde, spierdolił.
<laughs> Nie wystrzeliło go?
Nie. Trochę za daleko postawiłeś.
Kurde.
Powinieneś najpierw postawić, a wtedy ja trampolinę.
Jeszcze raz, no.
30 sekund. Pierścień niedaleko. Ładują do mnie. Przeładowuję.
No ostrożnie.
Gwiazda energetyczna. 10 sekund do zamknięcia pierścienia.
Pierwszy. Trzymajmy ich tu.
Mhm.
Muszę podładować osłony.
Otwórz mi to. Bo ja boczkiem jestem celowany.
Zamykanie pierścienia. Uwaga, pierścień się rusza.
Ja z wingmankiem.
Zrzut zaopatrzenia w drodze. Ładują do mnie. Uwaga.
Gwiazdka.
Gwiazda. A będą musieli iść.
No kurwa, w ciebie zajebałem znowu.
Ładuję osłony.
No i pięknie będą się sklepać teraz.
70?
Muszą tam zginąć, ale mają termiczne.
No.
Tylko plecy.
Siemano.
Siema.
Cześć. Są tu?
63. 70. Pękła tarcza. Loba 70 dostała.
Muszę cofnąć.
Kurwa, no, szkoda.
Ładuję osłony.
Loba była na strzała, nie?
No, co ja ci poradzę, kurwa.
My i oni.
O jo, faktycznie.
Ja pierdolę, serio?
Co?
Kurwa, po tym jak było Black Lives Matter, teraz dodali kurwa Azjan.
<laughs> Tak.
Jezu.
O. Jestem na górze.
Okej.
Tu jest.
Kontakt z wrogiem.
Sekunda.
Zostałem! Leży! Dawaj, to jest gdzieś koło mnie.
Elo, kurwy.
Nice. Uuu.
Uuu, ależ to było dobre, kurwa.
<laughs> A on się skupił na mnie, a ty mu wszedłeś na plecy wtedy.
<laughs>
Ah.
Co, już skończyliście?
Mhm. Wygrana.
Jesteście czempionami Apex.
Patryk, ty dobiłeś w ósmym sezonie 110 level?
Nie. A co?
Właśnie spojrzałem, że ja miałem ósmy.
<laughs> Nie wiem, 81? Jakoś tak.
Patrz, kurwa, jaka różnica obrażeń.
Kurwa, <laughs> ale jak równo.
Te same staty!
Pięć, pięć zabitych, dwie asysty, pięć powaleń.
<laughs>